Witaj, mój świecie. Dzień dobry, przyjacielu, przyjaciółko moja. Zatrzymaj się dziś na chwilę i rozważ, co stoi między tobą a realizacją twoich marzeń. I przytul swoje wszystkie marzenia do twojego serca. Nie odkładaj nic na później. Wszystko, co powstaje, istnieje. Realizuj swoje plany i przedsięwzięcia. Nie wątp nigdy w siebie. Uświadom sobie, że masz swój cel. Trudno się zmierzyć z tym, co chcesz, osiągnąć z tym, co masz. Gdzie jesteś? Zaakceptuj wszystko takie, jakie jest. Daj z siebie wszystko. Nie usprawiedliwiaj się, że coś nie możesz. Po prostu nic nie oczekuj. Nastaw się na to, co najlepsze. Zawsze muszą być przeszkody. Twój świat wie, że to dla ciebie dobre. To stwarza możliwość twojego rozwoju. Wykorzystaj to. Każde wyzwanie jest szansą, a to, czego się nauczysz, będzie kamieniem milowym dla przyszłych rzeczy. Szukaj rozwiązań. Życie daje tobie wszystko. Możesz być zaskoczony, kiedy nic nie będziesz oczekiwać, a świat wyjdzie ci naprzeciw. Dostrzeżesz nowe możliwości, które zaprowadzą cię, by rozwiązać jakikolwiek problem.
Bądź asertywny. Masz prawo do wszystkiego. Masz prawo wyznaczyć swoje granice. Masz prawo postępować nielogicznie. Masz prawo podejmować decyzje i przyjmować jej skutki. Masz prawo nie widzieć, nie znać, nie rozumieć. Masz prawo popełniać błędy. Masz prawo odnosić sukcesy. Masz prawo zmieniać zdanie. Masz prawo do swojej prywatności. Masz prawo do bycia w samotności, niezależności. Masz prawo wybrać, czy chcesz się angażować w problemy innych ludzi. Masz prawo być szczęśliwym. Masz prawo korzystać ze swoich praw. Bądź asertywny i wybieraj to, co najlepsze dla ciebie. Pobudź w swoim sercu wiarę. Wiesz, musisz mieć wiarę, bo jeśli sam w siebie nie wierzysz, to kto uwierzy w ciebie? Bez względu na jakiekolwiek przeszkody stawia przed tobą życie lub jakiekolwiek wątpliwości napotkasz, nie poddawaj się. Twój świat wie, co dla ciebie dobre i bądź za to wdzięczny. On strzeże cię, opiekuje się tobą. To wszystko, kiedy pokonasz, napotkasz radość. To połowa sukcesu.
Zależy wszystko od ciebie. Sięgaj do gwiazd po swoje szczęście. Podczas gdy twoje największe szczęście czeka na szczycie i będziesz miał wiele wezwań, które napotkasz na każdym szczeblu. Wiesz, one doprowadzą cię do spełnienia małych marzeń po drodze. Nie lekceważ niczego, co życie ma ci do zaoferowania, gdy zdobędziesz szczyt drabiny. Poświęć swój czas. Warto cieszyć się każdym szczeblem, być wdzięcznym za wszystko, wspierając siebie. Spójrz w górę, przed tobą twój sukces. Każda podróż życiowa składa się z małych kroków. Wyznacz sobie cele i bądź wytrwały. To codzienne wybory, relacje, które inwestujesz. Twoje myśli, twoje nawyki, którymi się zajmujesz. One decydują o tym, czy dostrzeżesz swój cel i czy się nie zgubisz. Jesteś świadomy tego, dokąd prowadzą cię codzienne małe kroki? Ufaj. Weź swojego anioła za rękę i ufaj. Bądź gotów opróżnić krótkoterminową Nie, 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 nie.